W Brzasku piętnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku miejski inspektor sanitarny w Łodzi znalazł psią sierść przylepioną do maszynki do mielenia mięsa w najpopularniejszej rzeźni centrum miasta. Między zardzewiałymi ostrzami wplątały się szare i brązowe kosmyki, które nigdy nie powinny tam się znaleźć. Pan Zbigniew Kowalski przez dziewięć lat sprzedawał najtańsze kawałki mięsa w całym mieście. Jego klienci, rodziny robotnicze z dzielnicy Bałuty, nigdy nie kwestionowali, dlaczego jego mięso było tak przystępne cenowo, gdy wszystkie inne rzeźnie pobierały dwukrotnie więcej. Ślepe zaufanie karmiło całe pokolenia. Jeśli znasz niepokojące historie ze swojego miasta, podziel się nimi w komentarzach. Co prowadzi szanowanego przez całą społeczność człowieka do zdrady najbardziej podstawowego zaufania, jakie istnieje między sąsiadami? Historia Zbigniewa rozpoczęła się na długo przed tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym rokiem, kiedy otworzył swoją rzeźnię. W latach pięćdziesiątych pracował w rzeźniach miejskich w Warszawie, gdzie nauczył się technik uboju i przetwórstwa, które niewielu znało w prowincji. Jego mistrz, pan Stanisław Nowak, nauczył go, że przetrwanie w tym biznesie zależy od trzech rzeczy: szybkości, czystości i absolutnej dyskrecji. Zbigniew wrócił do Łodzi w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku z trzy tysiące pięćset złotymi oszczędności i wystarczającym doświadczeniem, by założyć własny interes. Kupił lokal przy ulicy Piotrkowskiej od pani Heleny Wójcik, wdowy, która pilnie potrzebowała pieniędzy na spłacenie długów medycznych. Cena wynosiła dwa tysiące osiemset złotych. Okazja, która obejmowała wszystkie haki, stoły robocze i przemysłową lodówkę. Jego rzeźnia zajmowała parter kamienicy wybudowanej w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Lokal miał wysokie sufity z drewnianymi belkami, które trzeszczały podczas letnich burz. Dwie główne sekcje dzieliły przestrzeń. Główna lada, gdzie obsługiwał klientów, i tylne pomieszczenie, gdzie przeprowadzał przetwórstwo. Grube drewniane drzwi, pomalowane na granatowo, oddzielały oba obszary. Pierwsze trzy lata były pomyślne. Zbigniew nawiązał stosunki handlowe z dwoma legalnymi dostawcami, braćmi Janem i Piotrem Kowalczyk, którzy hodowali bydło na farmie czterdzieści kilometrów od miasta. Każdy czwartek przywozili półtuszę, którą Zbigniew kupował za sto osiemdziesiąt złotych. W soboty Kazimierz Nowicki przywoził dwie ubite świnie, które kosztowały po dziewięćdziesiąt pięć złotych każda. Ale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku susza zniszczyła regionalne zbiory. Bracia Kowalczyk stracili sześćdziesiąt sztuk bydła i zostali zmuszeni do podniesienia cen do dwieście osiemdziesiąt złotych za półtuszę. Kazimierz Nowicki wyemigrował do Niemiec, szukając lepszych możliwości. Zbigniew został bez stałych dostawców i z klientami, którzy nie mogli płacić nowych cen rynkowych. Przez sześć miesięcy próbował utrzymać interes, kupując mięso na hurtowym rynku w stolicy. Koszty transportu i wysokie ceny prowadziły go do bankructwa. Jego żona, Krystyna, urodziła ich trzecie dziecko, Marka, a wydatki medyczne pochłaniały ostatnie oszczędności. Rozpacz go opanowała. Pierwszy raz było przypadkiem. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku potrącił swoją furgonetką dużego psa na obrzeżach miasta. Zwierzę zginęło natychmiast, ale jego ciało było nietknięte. Zbigniew impulsywnie je załadował i zawiózł do lokalu. Przez dwie godziny badał anatomię zwierzęcia, przypominając sobie lekcję pana Stanisława o adaptowalności w trudnych czasach.
Przetwórstwo ujawniło, że mięso było zaskakująco podobne do młodej wieprzowiny. Po przyprawieniu swoją specjalną mieszanką chili, kminku i oregano, tekstura i smak były praktycznie nie do odróżnienia. Zbigniew przekonał się, że znalazł tymczasowe rozwiązanie swojego kryzysu ekonomicznego. Złoty dzwonek przy wejściu zabrzmiał po raz pierwszy przy fraudulentnej sprzedaży dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Pani Maria Kowalska kupiła pół kilograma specjalnej wieprzowiny do przygotowania kotletów. Wróciła trzy dni później, chwaląc wyjątkowy smak i pytając, czy może zarezerwować tę samą jakość na urodziny męża. Sąsiedzi z dzielnicy Bałuty zaczęli zauważać subtelne zmiany od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Populacja bezpańskich psów, która zawsze była liczna na zakurzonych ulicach, zaczęła stopniowo maleć. Matki rodzin komentowały między sobą, że nie muszą już odpędzać tylu zwierząt, gdy rozwieszały pranie na tylnych podwórkach. Zbigniew opracował skrupulatny system, który działał jak złowieszczy rytuał. Każdy wtorek i piątek o świcie, gdy ulice Łodzi były okutane ciszą, wychodził z domu z workiem konopnym utkany przez własną matkę lata wcześniej. Zabierał także kawałki mięsa przyprawionego pentobarbitalem, środkiem uspokajającym dla zwierząt, który kupował od Mieczysława Nowaka, emerytowanego weterynarza, który nie zadawał niewygodnych pytań. Trasa zawsze zaczynała się od tej samej drogi, ulica Piotrkowska na północ, potem wzdłuż torów opuszczonej kolei, gdzie gromadziły się największe sfory. Zbigniew znał harmonogramy nocnych strażników. Domy, gdzie były psy stróżujące i zaułki, gdzie mógł pracować niewidziany. Głodne psy podchodziły bez nieufności do tego człowieka, który pachniał świeżym mięsem. Zbigniew miał nieskończoną cierpliwość, układał nasączone środkiem kawałki na ziemi i czekał, aż zwierzęta je spożyją. Pentobarbital działał w ciągu piętnastu minut, wywołując najpierw senność, potem całkowitą utratę przytomności. Starannie dobierał swoje ofiary. Unikał psów, które wydawały się chore, niedożywione lub zbyt stare. Wolał młode, pozornie zdrowe zwierzęta, które ważyły między dwudzieści a trzydzieści pięć kilogramów. Ładował nieprzytomne zwierzęta do worka i wracał do rzeźni przed świtem. Cały proces zajmował mu między trzy a cztery godziny. Po powrocie do lokalu pracował w świetle lampy naftowej, która rzucała tańczące cienie na glinianych ścianach. Zainstalował prowizoryczną izolację akustyczną w tylnym pomieszczeniu, używając starych worków, kartonów i koców, które Krystyna wyrzuciła. Elektryczna maszynka działała tylko między piątą a szóstą rano, gdy hałas dostawczych ciężarówek z pieczywem maskował każdy podejrzany dźwięk. Jego technika przetwórstwa była produktem lat doświadczenia w warszawskich rzeźniach. Starannie obdzierał każde zwierzę ze skóry, oddzielał najbardziej przydatne kawałki z tylnych nóg i grzbietu, a wnętrzności wyrzucał w torbach, które potem rozsypywał po różnych miejskich śmietnikach podczas nocnych spacerów. Kości mielił na kiełbasę, zmieszaną z chili i intensywnymi przyprawami. Zbigniew opracował specjalną mieszankę przypraw, którą nazywał domowym przyprawą. Łączył ostrą paprykę, prażony kminek, zmieloną czarny pieprz, suszone oregano i szczyptę solanki, która eliminowała każdy dziwny lub podejrzany smak. Końcowy rezultat był nie do odróżnienia od dobrze przyprawionej młodej wieprzowiny.
Rutyna obejmowała obsesyjny protokół czyszczenia. Po każdym przetwórstwie Zbigniew mył wszystkie powierzchnie roztworem wapna i gorącej wody. Szorował ostrza grubą solą i ostrzył je, dopóki nie kroiły papieru. Podłogę szorował mydłem pastowym, aż nie zostało śladu krwi. Używane szmaty palił w metalowym bębnie na tylnym podwórku swojego domu. Utrzymywał dwa rodzaje inwentarza, które nigdy się nie mieszały. Kawałki premium, które legalnie kupował od nowych dostawców, których znalazł w Piotrkowie Trybunalskim, rezerwował dla zamożnych klientów i specjalnych okazji, jak wesela czy chrzty. Mięso przetworzone w sposób nieprawidłowy sprzedawał jako ekonomiczne kawałki dnia, wyłącznie rodzinom robotniczym z dzielnicy. Oszukańcza księgowość wymagała stałej kreatywności. Zbigniew fałszował paragony zakupu, używając pieczątek nieistniejących dostawców, które zamówił u grawera z ulicy Piotrkowskiej. Zmieniał daty w legalnych dokumentach i prowadził dwa zestawy ksiąg. Jeden dla władz i drugi z rzeczywistymi cyfra swojej nielegalnej operacji. Jego najczęstsi klienci stali się mimowolnymi współuczestnikami oszustwa, które rosło każdego dnia. Pani Anna Kowalczyk, matka pięciorga dzieci i żona robotnika tekstylnego, kupowała pół kilograma każdą środę, żeby nakarmić rodzinę z budżetem czterdziestu złotych tygodniowo. Jej pensja jako praczka ledwo wystarczała na podstawy. Pani Jadwiga Nowak przychodziła każdą sobotę z trzema małymi wnukami, żeby kupić mięso na niedzielne kotlety. Była wdową od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku i wychowywała dzieci zmarłej córki z marną rentą rządową. dwanaście złotych, które płaciła za półtora kilograma w rzeźni Zbigniewa, pozwalało jej nakarmić cztery osoby, co było niemożliwe w jakimkolwiek innym zakładzie. Pan Robert Kowalski całkowicie ufał Zbigniewowi w zaopatrywaniu małego zakątka, swojej małej restauracji z domowym jedzeniem, znajdującej się trzy przecznice od rzeźni. Kupował pięć kilogramów tygodniowo mielonego mięsa, które przerabiał na klopsy, hamburgery i nadzienie do pierogów. Jego klienci zawsze chwalili szczególny smak potraw, zwłaszcza kotletów schabowych, które przygotowywał w weekendy. Janina Malinowska, nauczycielka podstawówki i samotna matka, zależała od cen Zbigniewa, żeby nakarmić swoje dwie córki uczęszczające do szkoły. Kupowała tanie kawałki, które gotowała z warzywami, żeby wystarczyły na cały tydzień. Jej dochody dwieście osiemdziesiąt złotych miesięcznie ledwo pokrywały czynsz, przybory szkolne i jedzenie, więc każda zaoszczędzona złotówka oznaczała różnicę między kolacją a położeniem się spać głodnym. Interes działał, bo Zbigniew zbudował solidną reputację, która przekraczała ceny. Zawsze dawał hojną nadwagę, zwłaszcza matkom z małymi dziećmi. Pamiętał imiona wszystkich stałych klientów i pytał o ich rodziny. Dawał na kredyt bez odsetek rodzinom w tarapatach finansowych i nigdy nie naciskał na natychmiastową spłatę. Jego lokal był nienagannie czysty, z cementową podłogą myta codziennie i metalowymi hakami błyszczącymi jak lustra. Muchy, powszechna plaga we wszystkich rzeźniach w regionie, wydawały się unikać zakładu Zbigniewa. Szyby chłodziarki ekspozycyjnej były zawsze przejrzyste, a zapach emanujący z lokalu był przyjemny, mieszanką przypraw i świeżego mięsa. Dzieci z dzielnicy uwielbiały pana Zbigniewa. Częstował je małymi kawałkami kiełbasy, gdy towarzyszyły matkom, pozwalał im dotykać złotego dzwonka przy wejściu i zawsze miał krówki w szklanym słoiku obok kasy. Ta pozo R N A hojność budowała niezłomną lojalność wśród rodzin. Ale rutyna miała niebezpieczne pęknięcia, które stale zagrażały jego operacji. Miejscy inspektorzy sanitarni przeprowadzali niespodziewane wizyty co trzy miesiące. Według nieregularnego kalendarza zaprojektowanego do wykrywania nieprawidłowości. Andrzej Kowalski, główny inspektor, był drobiazgowy i opracował techniki wykrywania, które inne gminy przyjmowały jako model. Zbigniew nauczył się rozpoznawać białą ciężarówkę sanepidu z dwóch przecznic. Pojazd miał charakterystyczne wgniecenie w drzwiach kierowcy i wydawał szczególny dźwięk silnika, który go zdradzał, zanim skręcił za róg. Gdy Zbigniew słyszał ten dźwięk, natychmiast aktywował swój protokół awaryjny. Zawsze utrzymywał minimalny zapas całkowicie legalnego mięsa w głównej lodówce, kupowanego specjalnie do pokazania podczas inspekcji. Były to drogie kawałki, których nigdy nie sprzedawał, odnawiane co tydzień dla zachowania świeżości. Koszt tego mięsa wystawowego był znaczny, ale konieczny dla jego przetrwania. Kompromitujące dowody znikały w mniej niż pięć minut dzięki sekretnej skrytce, którą zbudował pod podłogą tylnego pomieszczenia. Luźna deska, zabezpieczona fałszywymi gwoździami, ukrywała dziurę osiemdziesiąt centymetrów głębokości, gdzie chował kości, obroże, zmienione dokumenty i specjalne narzędzia, których nie można było zobaczyć podczas oficjalnych inspekcji. Dokumenty były jego najbardziej wrażliwą piętą Achillesa. Rejestry zakupów, które przedstawiał władzom, nigdy nie zgadzały się całkowicie z rzeczywistą objętością sprzedaży, którą obsługiwał codziennie. Zbigniew fałszował paragony od rzekomych wiejskich dostawców, zmieniał daty na legalnych fakturach i stworzył złożoną sieć kłamstw, którą każdego dnia stawało się trudniej utrzymać. Niespójności matematyczne były oczywiste dla każdego kompetentnego inspektora. Według jego oficjalnych dokumentów kupował około dwieście kilogramów mięsa tygodniowo, ale jego codzienna sprzedaż sugerowała obsługę co najmniej trzysta pięćdziesiąt kilogramów tygodniowo. Różnica sto pięćdziesiąt kilogramów reprezentowała serce jego nielegalnej operacji, niemożliwe do wyjaśnienia legalnie. Zbigniew próbował rozwiązać tę rozbieżność, tworząc faktury od całkowicie fikcyjnych dostawców. Wymyślił trzy nieistniejące farmy hodowlane: Zielona Łąka w Zgierzu, Złoty Kłos w Pabianicach i Słoneczna w Aleksandrowie Łódzkim. Dla każdej wyprodukował oficjalne pieczęcie, papiery firmowe i nawet numery telefonów, które prowadziły do automatów, gdzie nikt nigdy nie odbierał. Stres utrzymywania tego podwójnego życia zaczął objawiać się fizycznie w jego ciele i zachowaniu. Rozwinął nerwowy tik w lewej powiece, który dramatycznie się nasilał, gdy przychodzili nieznani klienci lub władze do lokalu. Jego ręce, zawsze nienagannie czyste i zadbane, zaczęły pokazywać małe rany, które tłumaczył jako normalne wypadki w zawodzie rzeźnika. Jego wzorce snu całkowicie się pogorszyły. Bezsenność stała się jego stałym towarzyszem. Spędzając godziny na jawie, kalkulując ryzyko, mentalnie przeglądając każdy szczegół swojej operacji i planując odpowiedzi na hipotetyczne pytania inspektorów. Powtarzające się koszmary zawsze zawierały odległe szczekanie i metaliczny dźwięk dzwonka dzwoniącego bez przerwy.
Rodzinne posiłki stały się napięte i niezręczne. Zbigniew jadł bardzo mało we własnym domu, zwłaszcza gdy Krystyna przygotowywała potrawy z mięsem. Jego dzieci zauważały, że tata przesuwał jedzenie po talerzu, nie wkładając go do ust, tłumacząc się brakiem apetytu lub problemami żołądkowymi. Ironia odrzucania mięsa w domu podczas sprzedawania fraudulentnego mięsa w interesie stale go dręczyła. Jego żona, Krystyna, obserwowała zmiany z rosnącym niepokojem, ale zachowywała milczenie charakterystyczne dla kobiet jej pokolenia. Zauważała, że Zbigniew stał się bardziej milczący podczas kolacji, że palił kompulsywnie na tylnym podwórku do późnych godzin nocnych i że jego ubrania często pachniały środkami dezynfekującymi nawet po powrocie z pracy. Nocny płacz Zbigniewa zaczął się latem tysiąc dziewięćset drugiego roku. Krystyna budziła się, słysząc stłumione szlochy, które próbował ukryć pod poduszką. Gdy pytała, co mu jest, wymyślał wymówki o problemach ekonomicznych interesu lub bólach pleców od dźwigania ciężaru. Wiedziała, że kłamie, ale w tamtych czasach żony nie kwestionowały bezpośrednio swoich mężów. Zmiany nastroju były coraz bardziej wyraźne. Zbigniew mógł przejść od przesadnej uprzejmości z klientami do wybuchów gniewu w domu z błahych powodów. Krzyczał na dzieci za normalne hałasy, irytował się, gdy Krystyna przesuwała przedmioty z miejsca i rozwinął obsesję na punkcie trzymania zamkniętych wszystkich drzwi i okien w domu podczas nocy. W trzecim roku sytuacja dramatycznie się skomplikowała, gdy władze miejskie rozpoczęły kampanię kontroli populacji psów w dzielnicy Bałuty. Weterynarz Marek Nowicki zaczął kastrować i szczepić bezpańskie psy, znacznie redukując populację dostępną dla nocnych działań Zbigniewa. Ta oficjalna interwencja zmusiła go do radykalnej modyfikacji tras zbierania, zapuszczając się do odleglejszych dzielnic, gdzie nie znano go jako szanowanego rzeźnika z centrum. Ryzyko zwiększało się wykładniczo z każdą nocną ekspedycją do osiedli jak Retkinia, Teofilów i strefy przemysłowe blisko stacji kolejowej. Podczas jednej z tych niebezpiecznych ekspedycji niemal został odkryty przez Kazimierza Kowalczyka, nocnego stróża fabryki tekstylnej Nowa Jedwabna. Była trzecia w nocy, gdy Kazimierz zobaczył podejrzaną postać niosącą coś ciężkiego w worku blisko opuszczonych torów kolejowych. Spotkanie było napięte. Kazimierz podszedł ze swoją latarką i służbową pałką, żądając wyjaśnienia, co Zbigniew robi o tej porze w strefie przemysłowej. Zbigniew z sercem bijącym gwałtownie musiał wymyślić historię o zbieraniu złomu miedzi do sprzedaży na rynku używanych rzeczy. Pokazał kilka metalowych kawałków, które zawsze nosił jako alibi. Kazimierz przeszukał worek, nie znajdując niczego podejrzanego, ale zapisał imię Zbigniewa w swojej książce strażniczej. Ostrzegł go, że strefa jest zabroniona dla cywilów w nocy i że zgłosi każdą dziwną aktywność władzom miejskim. Zbigniew obiecał nie wracać, ale wiedział, że jego operacja była w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Presja psychiczna osiągnęła nieznośne poziomy, gdy niewinni klienci zaczęli robić komentarze, które go głęboko dręczyły. Mała Kasia Kowalczyk, córka pani Anny, mająca zaledwie sześć lat, zapytała go pewnego wtorkowego popołudnia, dlaczego mięso z jego rzeźni smakowało inaczej niż w domu babci w Piotrkowie Trybunalskim.
Zbigniew odpowiedział wymuszonym uśmiechem, który drżał w kącikach, wyjaśniając, że jego specjalna przyprawa to rodzinna tajemnica odziedziczona po ojcu. Ale to niewinne pytanie prześladowało go przez całe tygodnie, pojawiając się w jego koszmarach, gdzie małe dzieci zadawały mu to samo pytanie w kółko, aż budził się krzycząc. Pan Jan Kowalczyk, jeden z jego dawnych legalnych dostawców, odwiedził rzeźnię w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, żeby kupić mięso jako klient. Pochwalił wyjątkowy smak kawałków i zapytał, kto jest jego nowym dostawcą, ponieważ jakość znacznie się poprawiła, odkąd zakończyli stosunki handlowe. Zbigniew wymyślił historię o rodzinnej farmie w okolicach Krakowa, ale kłamstwa gromadziły się niebezpiecznie. Noce przetwórstwa stały się rytuałami grozy, które Zbigniew wykonywał na autopilocie. Jego ręce pracowały mechanicznie, podczas gdy umysł odłączał się od rzeczywistości. Rozwinął zdolność przetwarzania zwierząt bez myślenia o tym, co rzeczywiście robił. Jakby to była inna osoba wykonująca te potworne zadania. Wina objawiała się w objawach fizycznych coraz bardziej oczywistych. Stracił dwanaście kilogramów w sześć miesięcy, jego włosy zaczęły przedwcześnie siwieć i rozwinął wrzód żołądka, który sprawiał, że czasami wymiotował krwią. Krystyna nalegała na zabranie go do lekarza, ale on kategorycznie się odmawiał, twierdząc, że doktorzy są zbyt drodzy. Inspektor sanitarny Andrzej Kowalski otrzymał trzy anonimowe donosy o nieprawidłowościach w rzeźni Zbigniewa podczas lata tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Skargi, napisane kobiecym charakterem pisma na papierze szkolnym w kratkę, wspominały dziwne zapachy podczas wczesnych godzin porannych, odgłosy maszynki o nietypowych porach i podejrzany spadek psów w dzielnicy Bałuty. Pierwszy donos przyszedł w czerwcu, podpisany tylko jako zaniepokojona matka. Opisywał słodki i metaliczny zapach, który wydobywał się z kratek wentylacyjnych rzeźni podczas pierwszych godzin rana, aromat inny niż w normalnej rzeźni. Wspominał też, że jej domowy pies odmawiał spaceru tą konkretną ulicą. Drugi donos, otrzymany w sierpniu, był bardziej szczegółowy. Opisywał dźwięki elektrycznej maszynki działającej między czwartą a szóstą rano, gdy żadna rzeźnia nie powinna działać. Anonimowy donosiciel mierzył te dźwięki przez dwa tygodnie i zauważył, że zawsze występowały we wtorki i piątki, nigdy w inne dni tygodnia. Trzeci donos był najbardziej niepokojący. Sąsiadka z ulicy Piotrkowskiej zgłaszała, że widziała Zbigniewa spacerującego z dużym workiem podczas wczesnych godzin porannych, kierującego się w stronę torów kolejowych. Wspominała, że po tych spacerach psy z dzielnicy szczekały nerwowo przez godziny, jakby były świadkami czegoś niepokojącego. piętnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku Kowalski przybył o szóstej rano, dwie godziny przed otwarciem dla publiczności. Znalazł tylne drzwi lokalu uchylone i zdecydował wejść bez zapowiedzi. Zapach wydobywający się z pomieszczenia przetwórstwa był inny niż normalny aromat tradycyjnej rzeźni. Pierwszy dowód znalazł w maszynce do mielenia mięsa. Kilka długich włosów, wyraźnie psich, było przylepione do metalowych ostrzy. Kowalski zauważył też, że haki do wieszania mięsa miały ślady niedawnego użycia, ale nie było śladów zarejestrowanych dostawców w strefie rozładunku.
Zbigniew przybył do lokalu trzydzieści minut później i znalazł inspektora badającego jego narzędzia pracy. Jego reakcja była natychmiastowa. Ręce zaczęły drżeć, tik w oku się nasilił i głos się załamał i próbował wytłumaczyć obecność włosów jako przypadkowe zanieczyszczenie z zewnątrz. Kowalski poprosił o zobaczenie wszystkich dokumentów zakupu z ostatnich sześciu miesięcy. Zbigniew pokazał teczkę z paragonami, które przedstawiały zmienione daty i podejrzane pieczęcie. Niespójności były oczywiste. Kupował rzekomo dwieście kilogramów mięsa tygodniowo, ale jego codzienna sprzedaż sugerowała obsługę co najmniej trzystu pięćdziesięciu kilogramów tygodniowo. Śledztwo rozszerzyło się na tylne pomieszczenie. Pod luźną deską podłogi Kowalski znalazł kości, które nie odpowiadały bydłu ani świniom. Były też pozostałości psich obroży, niektóre z tabliczkami identyfikacyjnymi zawierającymi imiona jak Burek i Azor, Pupile, które kilka rodzin z dzielnicy zgłaszało jako zagubione podczas ostatnich lat. Zbigniew zawalił się na plastikowym zielonym krześle, które miał obok lady. Jego oczy wypełniły się łzami i oddech stał się nieregularny. Po raz pierwszy w dziewięć lat ciężar tego, co robił, spadł na niego jak betonowa płyta. Zeznanie było spontaniczne i szczegółowe. Zbigniew wyjaśnił, że wszystko zaczęło się jako rozpaczliwe rozwiązanie jego problemów ekonomicznych. Oficjalni dostawcy żądali natychmiastowych płatności, których nie mógł pokryć, a rodziny z dzielnicy potrzebowały przystępnych cen, które pozwalały mu konkurować. Przyznał, że przetworzył około czterystu psów przez dziewięć lat. Każde zwierzę pozwalało mu uzyskać między osiem a dwanaście kilogramów przydatnego mięsa, które sprzedawał po dwanaście złotych za kilogram, gdy legalne mięso kosztowało dwadzieścia pięć złotych na rynku. Jego roczne zyski wynosiły około piętnaście tysięcy złotych, pieniądze, które używał na utrzymanie rodziny i płacenie czynszu za lokal. Zbigniew przyznał się też do opracowania systemu selekcji. Unikał psów, które wydawały się chore lub niedożywione, preferował młode i pozornie zdrowe zwierzęta i nigdy nie dotykał pupili noszących obroże w dobrym stanie, próbując ograniczyć swoją działalność do psów rzeczywiście porzuconych. Wiadomość rozprzestrzeniła się po dzielnicy Bałuty jak proch. Pierwsze reakcje były całkowitą niedowierzalnością. Pani Anna odmówiła uwierzenia, że mięso, które kupowała przez lata dla swoich dzieci, miało takie pochodzenie. Pan Robert,